Witajcie, witajcie, ja jestem Gryplim, a to jest kolejny odcinek z Minecrafta! Jej! Wszyscy się cieszymy, moi drodzy. Pokebloka na razie nagrywał nie będę, Pokebloka zacznę nagrywać od następnej edycji, która prawdopodobnie będzie właściwie nawet niedługo dosyć. A na razie jesteśmy na serwerze, nawet nie polskim, co jest ciekawe, chodź na dół, będzie lepiej. Fuck, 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 fuck! Dobra. <laughs> Cóż, serwer ma pewne lagi, to trzeba przyznać. Ale ogółem jest fajny. Dlaczego jest fajny? Dlatego, że już mówię. <laughs> Tak, to jest serwer niemiecki, na którym gra dosyć mało osób, bo tak jak widzicie, aktualnie jestem ja z Tomzivem, jest godzina 13. Także no kiepawo. Jest to serwer...
O, w końcu powiedział, z kim jest. Takie fajne.
Wow! Jest to serwer niemiecki, co prawda, nie jest to serwer polski, ale w głównej mierze ludzie porozumiewają się tutaj językiem angielskim. Tak samo niestety jest to serwer premium, a nie non-premium, ale no cóż, no wszystkiego mieć nie można, moi drodzy, także tak sobie pomyślałem. Jest to serwer z frakcjami. Serwer z frakcjami i jednym bardzo ciekawym pluginem, który dodaje panowanie nad żywiołami rodem z Avatar Legendy Aanga, Avatar Legendy Korry, bądź Ostatniego Władcy Wiatru, jak kto woli. Tak jak widzicie, mam magię ognia. <laughs> Zabijemy Tomziva.
O, a ja się pobawię w Mojżesza.
<laughs> Tomziv bawi się w Mojżesza, jako iż albowiem ma magię wody i używa pewnego skilla, który pozwala mu...
Jestem Mojżeszem. Oj. Szkielet. Szkielet.
Szkielet, czekaj, ja tego szkieleta zaraz zaciupię.
Au.
I to będzie dobre, nie? I teraz patrz, Meaty War. I teraz taki Comburst. Jeżeli będziecie chcieli, możemy z tego serwera poprowadzić serię, jak najbardziej, przyjemnie się tutaj gra. Jeżeli będzie więcej osób, możemy, załóżmy, gdybyście tutaj weszli, moglibyśmy założyć sobie taką gildijkę, dosyć sporą gildijkę. Serwer, tak jak powiedziałem, jest... No dzięki tam że mnie zamroziłeś, naprawdę, dzięki wielkie.
<laughs> Proszę cię bardzo.
Jesteś... <laughs> Zawsze do usług, tak? Ja czekaj.
Jeszcze z kolegą, no zobacz, o co za...
Odmroziłem się. <laughs> Także tak, moi drodzy, tutaj do dyspozycji macie, tak jak w Awatarze, magię powietrza, magię ognia, magię wody, magię ziemi i możecie być równie dobrze chi blokerem, tak jak to było w Awatarze Legendzie Korry, no i właściwie w Awatarze Legendzie Aanga też, ale nieważne. Tak sobie pomyślałem, jeżeli weszlibyście tutaj, jeżeli byśmy stworzyli dosyć sporą społeczność na tym serwerze, można by sobie można by utworzyć fajną gildijkę, można by powalczyć z innymi graczami, którzy czasem tutaj wchodzą, poniszczyć ich, przejąć ten serwer niemiecki <laughs> i zrobić nad nim wielką flagę Polski, bo właściwie czemu nie? Bo plugin moim zdaniem naprawdę jest pierwsza klasa. Plugin daje zabawę tyle co niemiara. Tylko pamiętajcie, jedna bardzo ważna rzecz. Ten serwer nie jest non-premium, tak jak powiedziałem. Ten serwer jest tylko i wyłącznie premium i na wersji 1.8. Chociaż aktualnie wydaje mi się, że z wersją osoby z premką nie będą miały najmniejszych problemów.
No ale tak, na wszelki wypadek mówię. Czy to jest burza z piorunami, czy jacyś admini, czy jakieś adminy nas trolują? Halo?
Nie wiem.
No. Także tak, moi drodzy, jeżeli będziecie chcieli, piszcie w komentarzach, możemy zrobić z tego serię. W przyszłym odcinku możemy przedstawić każdą magię, przedstawić każdy jej skill, jak się używa, na czym polega i takie tam pierdoły, bo tego dosyć...
Bo ja się też jeszcze uczę niektórych.
Tak, ja tutaj powiem wam, ja się wam pochwalę, starsi, tacy naprawdę starzy widzowie, którzy pamiętają jeszcze moje czasy 30 subów, będą pamiętali może nie, serię o nazwie Dziennik Apokalipsy, który właściwie gdzieś na kanale jeszcze powinien być, albo serię z tego właśnie serwera, którą kiedyś prowadziłem.
O, robimy śnieg. Ale zamieć.
To dobre. <laughs> Tam Steve zamknął się w kulce śniegu i ale zamieć.
<laughs> No.
Czekaj. A nie, nie mogę, bo gdybym miał tutaj jakieś komendy takie, wiesz, typ oła, ej, oj. Oj, oj.
Cię bije.
Aha, czyli od czasów, kiedy ja tutaj byłem ostatni raz, trochę się jednakowo jeszcze zmieniło. Co nie zmienia faktu, że trochę wiem, na czym polegają te magie, wiem, jak się ich używa w większości. Znam takie niektóre zależności pomiędzy magiami, na przykład magii powietrza i magii ognia, jak można przejść przez tarczę niektórych magii i takie tam pierdoły.
No.
Także...
O, hełmik rozwaliliśmy Gryplima.
O, niedobrze. Powiem wam, pochwalę się wam, po kilku edycjach, pamiętała mnie administracja na podstawie jaki potężny wpierdziel spuszczałem, siedząc tutaj z ekipą na tym serwerze. Po kilku edycjach mnie pamiętali, co jest dosyć spoko sprawą.
Całkiem teraz dobrze wygląda.
<laughs> Także moi drodzy, piszcie, czy chcecie...
Co się wypinasz do kamery, halo?
Nie wypinam się do kamery, halo. Także moi drodzy, piszcie, czy chcecie taką serię. Oj, czekajcie, bo się naładowałem się. I plut! I leci taki wielki płomień, nie? Który... Czekaj, ja zaprezentuję tą zifto na tobie. Odsuń się.
Halo?
Bum! No i tak to wygląda, ale coś nie pykło, nie <laughs> trafiłem w niego.
Nie trafił.
W każdym razie to polega na tym, że puszczam taki wielki płomień, który w środku ma w sobie TNT, on wybucha i zabiera życie i to takie dobre właściwie.
Welcome to server. No. O magii będzie mówić jedno, ale ja mogę powiedzieć swoje. Ja mam najgorzej, bo muszę, żeby swoje używać, muszę być blisko albo w wodzie, albo gdzieś z roślin.
Ale ja ci tam coś przypomnę, że właśnie rośliny też mogą być. Może to być śnieg, lód, woda, rośliny, cokolwiek. Więc nie masz tak źle właściwie. Najgorzej ma chyba mag ognia, nie, nie mag ognia, mag ziemi, który w netherze na przykład, czy w endzie będzie całkowicie bezbronny. Albo na przykład na obsydianowej podłodze. To jest kiepskie.
No tak.
Także, moi drodzy, to właściwie to tyle chyba, no bo chciałem tylko i wyłącznie poinformować o istnieniu takiego, chciałem tak, poinformować o istnieniu takiego serwera.
No bo to był informacyjny.
Chciałem się was zapytać, czy chcielibyście taką seryjkę, więc to będzie taki odcinek, powiedzmy, zerowy. Jeżeli będziecie chcieli, to w następnym odcinku, dzięki, Tomziv, jesteś boski po prostu, to w następnym odcinku pozbieramy sobie na przykład surowców na założenie gildii, chociaż tutaj chyba nie trzeba jakichś wielkich surowców, czegoś wielce nie wiadomo jakiego, po prostu zakłada się gildię komendą.
O. Wiem.
Ale mimo wszystko, znajdziemy sobie jakieś miejsce na gildię, znajdziemy sobie jakieś surowce, co by nie głodować, jakieś zbrojki zrobimy i takie tam pierdoły. IP tego serwera oczywiście jest w opisie podane, jeżeli chcielibyście na niego wejść.
Także moi drodzy, Gryplim Kwiatuszek zmienił się na chwilę na magię wody. Tak to wygląda. <laughs> Połączyłem dwa skille i tak to wygląda. Gryplim Kwiatuszek żegna się z wami razem z
Ziba.
Tomzivem, a wy piszcie, czy chcecie taką seryjkę, czy nie. Bo moim zdaniem byłoby to naprawdę, naprawdę bardzo spoko sprawą. Także
A nie musimy tego nagrywać we dwójkę, jak się da ktoś jeszcze namówić, to można z kimś innym.
właśnie możemy tutaj wcielić jakiegoś Aangu, jakieś inne osoby. Także no mówię, piszcie, koniecznie piszcie, czy chcecie, czy nie chcecie.
No.
Mnie taka seria Minecraftowa naprawdę będzie jarała.
No, będą musieli to pisać u ciebie, bo mnie na pewno nie.
<laughs> Także ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że się podobał taki szybki, informacyjny odcinek. Na razie i cześć!
Cześć.